Na tym filmie na kanale IlMatematyka skupimy się na omówieniu zadania trzeciego, które pojawiło się na egzaminie ósmoklasisty w roku 2022, a zanim to zrobimy, chciałbym Was wszystkich zaprosić do mojego kursu, który stworzyłem właśnie dla osób, które przygotowują się dodatkowo do egzaminu ósmoklasisty. Kurs jest online, więc możecie korzystać z niego kiedy chcecie i gdzie chcecie. Kurs zawiera wszystko to, co pojawia się na egzaminie, a co najważniejsze, wszystko jest wytłumaczone w prosty sposób i to Wy sami możecie to ocenić, ponieważ na stronie ilmatematyka.pl znajduje się lekcja pokazowa. Teraz możemy przejść do zadania trzeciego. Spośród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej 6 wybrano liczbę największą i liczbę najmniejszą. Suma wybranych liczb jest równa. Czyli mamy tak, liczbę trzycyfrową, robimy sobie trzy kreski. Raz, dwa, trzy. I teraz szukamy liczby najmniejszej, której suma cyfr jest równa 6. Czyli tutaj musimy dać co? 0 nie możemy dać, czyli musimy dać 1. Teraz co możemy tutaj dać, żeby była najmniejsza liczba? 0. I tu musimy dać wtedy 5, ponieważ 1 plus 0 plus 5 daje nam 6, a musimy otrzymać 6. Czyli 1 plus 0 plus 5 równa się 6. Zgadza się? Zgadza się. Teraz szukamy liczby największej, czyli znowu robimy sobie trzy kreski. Raz, dwa, trzy i szukamy największej liczby trzycyfrowej o sumie cyfr równej 6, czyli jak myślicie, co możemy tutaj dać? Szóstkę. Teraz tu już musimy dać 0 i 0, ponieważ musimy mieć 6 plus 0 plus 0 równa się 6, 6, 6, zgadza się. I na samym końcu mam pytanie, suma wybranych liczb jest równa, czyli musimy dodać liczbę najmniejszą i liczbę największą, czyli mamy 105 plus 600 równa się 705. Teraz szukamy takiej odpowiedzi, będzie to odpowiedź B. I oto w ten sposób rozwiązaliśmy zadanie trzecie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak masz jakieś pytanie do tego zadania, to śmiało zostaw komentarz.